Pokémon, ty wszystkie to ty i ja. Musimy ocalić świat. Pokémon, o przyjaciel mój, ramię w ramię wielki bój. Pokémon.
Icha! Witajcie kochani, z tej strony Skoniu, a to są samoloty War Thundera od A do Z i dzisiejszy bohater, czyli Focke-Wulf 190 F-8. Taki, który... Nie musicie tego samolotu okrywać, jeśli tam... Odkrywać, przepraszam, nie okrywać. O, troszeczkę mi zimno, mimo że już wiosna, ale troszeczkę mi chyba chłodnawo. No ale dobra, już żarty na bok. W każdym bądź razie, tego samolotu nie musicie odkrywać, jeśli tam chcecie iść dalej do Miga, powiedzmy. On jest no, pod A8, że tak powiem, w tej takiej zakładce. Ma niższy battle rating, co ciekawe, 5.0. Właściwości lotne troszeczkę lepsze, ale dobrze wiem, dlaczego on ma niższy battle rating. Mianowicie ma dwa działka mniej. O proszę, są tylko te dwa MG-151 tu przy kadłubie, a tych po boku tu już jakie były w A8 nie ma. No, to jest jeden z koronnych dowodów na to, że battle ratingi są ustalane tylko i wyłącznie na podstawie uzbrojenia. No cóż, i tak bywa. Tak jest, z tym trzeba się pogodzić. Jeśli zaś chodzi o sam samolot, czy on sobie dobrze radzi na 5.0? Powiedziałbym, że mocno przeciętnie. Nie są samoloty, z którymi może powalczyć, no na przykład taki Mustang P-51. To jest taki całkiem, można z nim powalczyć, zwłaszcza, że tak powiem, najczęściej go widzimy na Ardenach, gdzie mamy start z powietrza. Tak, bo ten samolot ma start z powietrza na paru, ale niestety tylko na paru i tak polowałem dzisiaj, żeby coś tam, no jakąś mapę tam wynaleźć, no ale niestety nie udało się. No ale stwierdziłem też, że z drugiej strony co tak polować na jakąś tam mapę, mówisz, że o, samolot jest fajny, bo ma start z powietrza, ha, ha, ha. Jak tak na dobrą sprawę na większości map jednak tego startu nie ma. Dobra, cóż jeszcze? Wznoszenie się, no przeciętne, a na 5.0 to bym nawet powiedział, że słabe. No zobaczcie, 270, tak niecałe 20 stopni, według przyrządów pokładowych jakieś 15 stopni. Przepraszam, nie 15 stopni, tylko 15 metrów na sekundę. No i tak, no powiem, no naprawdę no nie czuć, że jest to jakiś potwór, no. Ponad 2 minuty już minęły, ja jestem dopiero na 2000. No, na pewno mogłoby być lepsze wznoszenie, no co zresztą tu widać u tego BF-a, Provocateur, to jest, o, G2, no właśnie, taka G2 będzie od was wyżej. A jak zapewne dobrze wiecie z tej serii, Focke-Wulfem trzeba być wysoko, bo mamy dwie możliwości, albo jesteśmy wysoko i walczymy z wrogiem naszym energy fightingiem, albo jesteśmy nisko i wymuszamy czołówki, no. Albo jeszcze jest trzecia możliwość, jesteśmy nisko i po prostu niszczymy cele naziemne, te takie miękkie, wykorzystując tego, że jest jednak dosyć dużo amunicji.
No ale tutaj, jeżeli już w A8 to był taki, no, odskocznie, ale po prostu naprawdę w A8 nie wiedziałem, jak tym inaczej latać. A na czołówki nie lubię. Zresztą tam jedna była, no ale to taka troszkę wymuszona. No ale dobra, już tamto to było to, no ale no... W sumie co, tak sobie uciekam od tej A8, no ale to jest praktycznie A8, no wznoszenie słabsze niż w A5. Uzbrojenie to samo. Wyższy battle rating. Czekaj, wyższy? Nie, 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 chyba nie wyższy. Ale no w każdym bądź razie... No nie sprawdza się ten samolot w moim odczuciu dobrze. Na 5.0. Jest dużo samolotów, które mogą go po prostu zgnoić jak chcą. No... Z czym jeszcze no, można? No, turbo iszakiem, czyli I-185, no możecie powalczyć. Z kim tam jeszcze? No na przykład z jakimiś jakami dziewiątymi, jeśli będą nisko. Jakieś jaki trzecie, 3P, no to będzie dla was po prostu wyrok śmierci praktycznie. Zresztą jak 3P to jest prawie dla każdego samolotu wyrok śmierci. Strategia latania no, jest dokładnie ta sama, no, czyli właśnie bułem zoomujemy. Albo latamy na czołówki. Nic się nie zmieniło. O, bombowiec. Czy ja na niego zdążę dolecieć? Nie. Nie, nie ma takiej raczej opcji. Bo już patrzę, jak tamten się zbliża do tamtego bombowca, ale może się uda. Może... A polecimy sobie. A co? I tak jesteśmy, no... Wysoko, no nie powiedziałbym. No zresztą... O, jest już, jak dziewiąty. Proszę bardzo, proszę bardzo, jak wysoko. I to jest właśnie problem. Ten samolot służy do boom and zoomowania. Jeżeli chodzi o same, że tak powiem, właściwości lotne. No czołówki, no to cóż, inna sprawa, nie? Tam nie trzeba praktycznie żadnych właściwości lotnych. No tam troszeczkę, żeby się ustawić. Ale jeżeli przeciwnicy są od nas wyżej, no to robi się nieciekawie, nie? Na przykład takim Thunderboltem, no to owszem, na początku przeciwnicy są wyżej, ale jak tak sobie polecimy jakoś bokiem, no to można coś porobić, a tutaj tak... No nie za specjalnie. No ja generalnie jak już lecę tym samolotem, no to się tak staram się wzbić tak na około 5 kilometrów. Ale no... Nie zawsze się też to udaje, bo akurat ktoś tam to przewidział i sobie poleciał. Także mnie akurat strącił. No ale też widzicie, ile czasu zajmuje wznoszenie się? 5,5 minuty, a ja jestem dopiero na 4300. Jest bardzo nisko. Bardzo, bardzo. No ale dobra. Tak rozpatruję sytuację bitewną. Jest nie za ciekawie.
Silnik się też grzeje przy 215 stopniach <laughs> Celsjusza, proszę. I cóż jeszcze? No i powyżej 4000 też tak się jakby trochę samolot zaczynał już dławić, ale nie jest aż tak źle jak w przypadku A8. Troszeczkę lepiej lata. Mimo wszystko. Dlatego go też lubię. <laughs> Niższy battle rating, troszeczkę lepiej lata w moim odczuciu. No to jaki sens jest A8? No naprawdę nie wiem. Zabijcie mnie, a nie wiem. Dobra. Generalnie nie polecam tego samolotu robić jako taki, no... Lepiej idźcie od razu w D9. Ma to o wiele więcej sensu. D9 wam sprawi jakąś frajdę, chociaż z gry. A jeśli chodzi o F8, no to <laughs> no tak będziecie latać i ciągle będziecie tak w takiej świadomości, że lecicie czymś gorszym niż przeciwnicy i to naprawdę trzeba mieć skilla już, powiem po prostu wprost, żeby tym samolotem latać. Trzeba mieć bardzo dużo samodyscypliny tam w trzymaniu energii. A i tak przeciwnicy mogą was zrobić po prostu. Jeśli nic nie popsują, nie? Dobra, to łapiątkę trzeba by było zdjąć. To w ogóle widzę, ruskie zwyczajowo dostają piernicz. Dobra, łapiątka chyba chce z nami pójść na czołówkę. No dobra, pójdziemy, przyjmiemy to. I proszę bardzo. Łapiątka się fajczy. To wykorzystajmy już to, że nurkujemy i na tego jaka 9. No to już nie ma chyba na co czekać. Dobra, chodź tutaj, chodź tu. Wytrzymałość w nurku nadal jest dosyć spora, co jest niewątpliwie zaletą. Przy boom zoomowaniu, dobra, chodź tu jaku 9P. Chodź, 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 chodź. Utrata kontroli nad ogonem, no i bardzo przyjemnie. Dwa samoloty dosyć poważnie skrytykowane na jednym podejściu, no i teraz już do góry. Co? On się zgasił. Ten Raus się zgasił. No, zresztą co ja się dziwię. <laughs> Ruskaja myśl technologiczna. No ale przynajmniej mam nadzieję, że coś tam jest uszkodzony, nie? No bo jarał się dosyć obficie. Dobrze. I też jest o troszeczkę problemu. Tak nie czuć, żeby ten samolot dobrze trzymał energię, wam powiem. I to jest dla mnie duży problem. O, już w ogóle łapiątka nie ma silnika. No dobra, dowalimy ją. A co to? O, ho, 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 oba skrzydełka i odpadły. No i proszę bardzo. Okej, no i wracamy sobie na pułap. I do tych jaków dziewiątych. O, tu jeszcze jeden jak dziewiąty, no proszę bardzo. Jaki to ten świat mały.
Tu. W ogóle rzuciło mnie bardzo nisko, a piątki, F4, G2 to jest bardzo niski, że tak powiem, rzut tego samolotu. Zazwyczaj będzie to dosyć, no to będzie dużo wyżej. Gdzieś tak, no powiedzmy właśnie jakieś Mustangi, jaka 15 udało mi się też, że tak powiem, <laughs> wyczaić. Także no widzicie, dosyć wysoko go potrafi rzucić, jeżeli go już na te wczesne ruskie jety. Nawet jeśli to nie są, że tak powiem, pełnoprawne <laughs> jety, to dosyć wysoko. Dobra, no jak dziewiąty tutaj niszczy cele naziemne. Nie wiem czemu, bo jaki dziewiąty, no nie przepadam za... O naprawdę, naprawdę. W każdym razie, nie przepadam za jakami dziewiątymi, ale są to w miarę dobre samoloty i można by było powalczyć tutaj. Nie wiem co prawda jakie to... Ale nie no, w sumie każdy jak dziewiąty jest dobry, więc niszczenie tutaj celów naziemnych przez tego tlena... Ale nie, coś tam zestrzeli. Dobra. Lata jak chce, nic mi do tego. No ale bitwa na F8, jedno zestrzelenie, jedna asysta nie jest najgorzej. Bym już powiedział, że to jedna z moich lepszych bitew, no ale też mówię, rzuciło nisko. Jak tak właśnie rzuci, można powalczyć. Ale jak tak właśnie będzie wysoko, jak będą jakieś Tempesty MK5, Jaki 3P, Spitfire'y, Mustangi, no to wam powiem, robi się bardzo niewesoło, naprawdę. Nie polecam, jeszcze raz powtarzam, nie polecam tego samolotu, bo spotkacie przeciwników, którzy będą od was wyżej, będą od was szybsi, mają porównywalne albo nawet lepsze uzbrojenie, taki Tempest MK5 na przykład, i są od was zwrotniejsi. I mają też większą szybkość w nurku, no bo co prawda, no to jest foka, więc tam sobie może dosyć dużo w takim nurku wytrzymać, ale no Tempest MK5 chyba wytrzyma jeszcze więcej, więc no cóż. Dla mnie 5-0 Foki F8 jest zdecydowanie za wysoko. No, a piątki 4-7. Dobrze mi się wydawało, że mają niższy battle rate. No dobrze. Z mojej strony to już tyle. Ja się z wami dzisiaj żegnam. I zapraszam jutro na odcineczek już z czegoś innego. Z D9. DD9. Trzymajcie się, cześć.